Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Sujka i jestem menadżerem projektu i sprzedaży w firmie doradczo-szkoleniowej Integra Consulting Poland. Od blisko dziesięciu lat koordynuję i dopasowuję kompleksowe rozwiązania w zakresie projektów rozwojowych, w tym także wdrażania kultury lean. Podzielę się z Wami dziś historią współpracy z polską firmą produkcyjno-handlową, liderem wyposażenia wnętrz łazienkowych zatrudniającej ponad trzysta osób. Kiedy spotkałem się z, po raz pierwszy z prezesem tej firmy, dowiedziałem się, że chciałby zwiększyć efektywność organizacji, e, zwiększyć zaangażowanie pracowników oraz konkurencyjność organizacji. Pomyślałem, świetnie, kto by nie chciał. Zacząłem więc drążyć dalej, gdzie leży problem. Benchmark, którym dysponował zarząd, pokazał, że produkcja u konkurentów jest znacznie wydajniejsza. Klient podjął próby zmiany tego stanu zarówno własnymi siłami, jak i przy pomocy firmy konsultingowej. Niestety to nie były udane próby. Czuć było zniecierpliwienie u kadry zarządzającej, a jednocześnie dużą determinację do zmiany. Podczas rozmowy z prezesem usłyszałem, że szuka on skutecznego sposobu na zwiększenie efektywności kluczowego procesu oraz skrócenie montażu elementów na linii produkcyjnej. Jednocześnie dodał, że boi się wydać kilkaset tysięcy złotych na projekt, mając za sobą poprzednie doświadczenia. Szukał partnera, który zgodzi się na rozliczenie projektu w modelu Success Fee. Na wstępie przeprowadziliśmy audyt procesów oraz migawki. Dodatkowo zorganizowaliśmy rozmowy fokusowe z kadrą zarządzającą na wszystkich poziomach zarządzania, a także z pracownikami produkcyjnymi oraz przeprowadziliśmy warsztat strategiczny z zarządem, gdzie pokazaliśmy potencjały oraz wspólnie opracowaliśmy plan działań oraz cele, na bazie których będziemy rozliczać projekt. Po akceptacji planu wspólnie wdrożyliśmy projekt biznesowy z implementacją narzędzi Lean Management, a zespół doświadczonych konsultantów Integry pracował przez blisko osiem miesięcy. W rezultacie czas montażu produktu został skrócony o sześćdziesiąt siedem procent, efektywność kluczowego procesu produkcyjnego wzrosła o osiemdziesiąt dwa procent, a dodatkowo czas realizacji zamówienia spadł z czternastu do pięciu dni, co przełożyło się na pozyskanie nowych klientów z Europy Zachodniej. A dodatkowo, e, Integra otrzymała obiecane success fee. Kiedy spotkałem się na koniec projektu z prezesem, e, powiedział mi: bardzo nam Państwo otworzyli oczy, dziękujemy, bo projekt zwróci nam się kilkukrotnie. Jeśli masz pytania o to, jak to zrobiliśmy, napisz w komentarzu lub skontaktuj się ze mną bezpośrednio.